W marcu tradycyjnie wiosenne ożywienie, także w branży, a liderami zmian okazały się Google i TikTok. Chiński gracz robi ruchy, żeby zwiększyć wpływy reklamowe, a Google wprowadził aktualizację swojej wyszukiwarki, a także szybko dopasowuje się do zmian prawnych w Unii Europejskiej. A skoro o prawie mowa, to przechodzimy do spraw sądowo-urzędowych. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał wyrok, że system reklamowy, a właściwie śledzenia użytkowników IAB Europe jest niezgodny z podstawowymi założeniami RODO. Problem jest o tyle duży, że tego systemu w Europie używać może nawet 80% stron. IAB zostało uznane za współadministratora danych, w związku z tym ma o wiele więcej obowiązków niż na początku zakładano. Na krajowym podwórku UOKiK ukarał Amazona. Gigantowi oberwało się za anulowanie zamówień klientów z Polski. Jak na ostatnie standardy UOKiK-u to kara jest dość mała, bo jest to 30 milionów złotych. Swoją drogą to nie największe problemy Amazona w tym miesiącu, ponieważ w marcu ich system reklamowy i zarządzająca nim sztuczna inteligencja dopuściła się pewnych poczynań, które bardzo zdenerwowały marketerów, a mianowicie system wydawał pieniądze na pokazywanie reklam przedmiotów, których sprzedawcy aktualnie nie mogli sprzedawać, na przykład z powodu braku ich dostępności. Ale to nic. Mamy zwycięzcę w kategorii pozew miesiąca, a właściwie pozew roku, a może nawet dekady. Elon Musk pozywa OpenAI i Sama Altmana o sprzeniewierzenie się pierwotnym zasadom, pierwotnym założeniom budowy OpenAI w trakcie zakładania w 2015 roku. Musk zarzuca, że firma skupia się na zarabianiu pieniędzy, a nie świadczeniu usług, a właściwie dbaniu o poprawę jakości życia ludzkości i o bycie odnogą po prostu Microsoftu. Sprawa jest ciekawa i rozwojowa, ponieważ obaj panowie byli założycielami OpenAI w 2015 roku. Elon natomiast nie ukrywał od początku, że projekt jest dla niego próbą budowy przeciwwagi dla rozwiązań Google'a, gdzie olbrzymim fanem tych rozwiązań i skupowania różnych startupów już o wiele wcześniej był Sergey Brin. W pozwie Musk domaga się udostępniania dokumentacji OpenAI jako open source, a także zwrotu zysków. Elon, a w zasadzie aplikacja X, aktywnie zdobywa zgody na prowadzenie działalności bankowej w poszczególnych stanach USA. Obecnie mają już kilka zgód w niektórych stanach i testowana jest opcja szybkich przelewów pieniędzy między użytkownikami i jest to kolejny krok w stronę zmienienia Xa w superaplikację. Dodatkowo wiemy, że w Xie toczą się teraz prace i rozmowy nad tym, czy nie przestać wyświetlać ilości polubień i repostów jako informacji zaśmiecających serwis. Przechodzimy jednak do naszego prymusa, czyli Google'a. Tu wydarzyło się najwięcej i to, co opowiem, to jest nasz niewielki, subiektywny przegląd tych wydarzeń. Google. Marcowy core update Google'a miał być jednym z największych w historii. Na pewno jest jednym z największych w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy, może nawet 2 lat. Z zapowiedzi miał skupiać się na ulepszeniu tego, jakie treści widzimy w wyszukiwarce. To jest tak jak zwykle, ale miał usunąć w niektórych wypadkach nawet 40% nierelewantnych stron z wyników wyszukiwania. Równolegle w tym miesiącu szło kilka innych update'ów, w tym antyspamowy.
Rollouty wszystkiego trwają już od kilku tygodni i mogły się jeszcze nie skończyć, więc należy wszystko bacznie obserwować. Od praktyków wiemy, że na dzień dzisiejszy update mniej namieszał w Polsce niż na przykład w Stanach. Być może wynika to z tego, czym dokładnie zajmował się ten update i tutaj widzimy, że to był kolejny skok, ponieważ od września zeszłego roku widać duże spadki stron, gdzie wszystkie treści generowane są przez sztuczną inteligencję. I tutaj nastąpił naprawdę duży drop. Drugim procederem, który ucinały te update'y, miało być kupywanie starych witryn z jakąś historią, z jakimiś linkami i szybkie zmienianie ich treści na coś bardzo zbliżonego, ewentualnie zupełnie innego. I te dwie kategorie najbardziej dostały po wynikach, nie po tyłku, po wynikach. Więc tradycyjnie specjaliści SEO mają troszkę więcej pracy. Google Search Ads 360 dostało testową w wersji beta obsługę Retail Media, czyli tego kanału, który ma być tą gorącą rzeczą w marketingu internetowym w tym roku. Universal Analytics 360 stracił w tym miesiącu kilka opcji w związku z regulacjami UE. Pożegnaliśmy się z remarketingiem, eksportowaniem konwersji i optymalizacją określania stawek. Google Analytics 4 zmienia konwersję na Key Events w raportach behawioralnych, aby uzyskać większą zgodność z raportami z Google Ads. Wprowadzono także interfejs API dla Google Marketing Platform. Przede wszystkim można zamienić konto Google Analytics na konto Google Analytics 360 albo w drugą stronę, a dodatkowo łączyć konta Analytics z organizacjami. YouTube serwuje zmiany dla twórców, a mające pomóc lepiej zarządzać treściami. Wpada informowanie twórców, kiedy są problemy z wyświetlaniem materiałów z otagowanymi produktami. Druga opcja, która ma być obecnie testowana, to większa ekspozycja, większe nakierowanie użytkowników na treści z kanałów, które subskrybują. A po trzecie, twórcy mogą zobaczyć, jakie fragmenty ich materiałów zostały wykorzystane przez innych twórców jako klipy. Pojawiły się także nowości w aplikacji YouTube Mobile Studio, która jednak jeszcze nie jest dostępna na naszym rynku. TikTok. I tu bardzo dużo newsów, a zaczniemy od tych złych ze Stanów Zjednoczonych. TikTokiem w Stanach znów interesują się politycy, czyli senatorowie, którzy zapowiadają, że chcieliby zablokować dostępność tego serwisu w kraju, a Joe Biden wyraził opinię, że chętnie podpisałby taką ustawę. Krążą też plotki, a właściwie już powoli informacje, o tym, że TikTok szykuje nowy serwis, nową aplikację, która ma być bezpośrednim konkurentem dla Instagrama. Reklamodawcy i twórcy dostają natomiast Search Insights, czyli informacje o tym, jakie rzeczy wykorzystywane są, właściwie jakie rzeczy wyszukiwane są przez użytkowników w serwisie. Jest to kolejny krok przesuwający TikToka w stronę rozwiązania searchowego, którym dotąd nie był, ale rosnąca popularność, coraz dłuższe treści, coraz więcej twórców powoduje to, że nawet jeśli niewielki promil użytkowników, czy nawet już procent, korzysta z tej opcji, to przy ich skali jest to absolutnie opłacalne. Z dobro złych wiadomości to TikTok rozszerza program dla twórców, pozwalający im zarabiać na treściach. Wchodzą do niego 33 nowe kraje, w tym Białoruś, Bułgaria czy Kazachstan.
Brakuje jednego dla nas istotnego kraju na literkę P ze stolicą w Warszawie. Więc ciągle nie u nas, ale program cały czas się rozwija i na początku marca twórcy dostali możliwość testowania, opracowywania paczek kontentu dla swoich płacących subskrybentów. A na koniec imperium Marka Cukrowej Górki, czyli Marka Zuckerberga. Facebook na początku marca był na ustach wszystkich, na jedynkach wszystkich głównych serwisów informacyjnych. Niekoniecznie z dobrej przyczyny, ponieważ tak się dzieje, kiedy setki milionów użytkowników nie mogą zalogować się do swojego ulubionego dealera dopaminy. Awaria trwała zaledwie kilka godzin, natomiast wizerunkowo przyniosła spore szkody. No i wiecie, kilka godzin niewyświetlania reklam na Facebooku i Instagramie to są nadal setki milionów dolarów. A już z naszego podwórka Facebook po raz kolejny rozbudował ofertę reklamową. Przede wszystkim katalog Advantage Plus otrzymał formę wideo, więc możemy bardziej przekonująco ruchomymi obrazkami opowiadać o produktach, a dodatkowo dostajemy reklamy z przypomnieniami i z tagowaniem produktów. I żeby nasz odcinek zatoczył pełne koło, to kończymy również sprawami urzędowo-sądowymi, a mianowicie gubernator Florydy chciałby zakazania Facebooka i Instagrama dla użytkowników poniżej 14 roku życia. Czy jest to możliwe, czy nie, to wypowiedzą się specjaliści. Wielu sceptyków twierdzi, że to po prostu bardzo szybko upadnie, nawet jeśli zostanie wprowadzone. Dobra, wystarczy. Jest piękna pogoda, zapraszam na dwór, a południową Polskę na pole. Widzimy się, mam nadzieję, wkrótce. Zachęcam do obserwowania i subskrybowania kanału, kolejnych newsów, a także rozmów z gośćmi. Dziękuję bardzo za Twój czas i uwagę i do zobaczenia wkrótce.